Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, a mianowicie od zera do tryliona za pomocą tylko świątecznych brainrotów. Ale jak nam to pójdzie, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I teraz tak, na start muszę wytłumaczyć, challenge jest faktycznie od zera do tryliona, tylko jak widzicie, mam 4 tryliony gemów i jest mały problem, ponieważ sami wprowadził jakąś blokadę, że nowe konta przez pierwszy dzień nie widzą Santa Fuse'a oraz tego drzewka tak naprawdę, więc powiem, że bez tego drzewka i bez Santa Fuse'a ten challenge jest ciężki. Dlatego też, widzowie, będę grał na jakimś starym koncie, zaczynamy mając 3,66 tryliona, a realnie musimy zdobyć 4,66. Jak widzicie, baza jest pusta, więc co, zaczynamy challenge. I powiem tak, czy będę korzystał z multikont? Prawdopodobnie będę korzystał z multikont, bo co godzinę ogólnie mamy ten Winter Hour i z tego możemy dostać przeróżne brainroty. Jeżeli miałbym to robić na jednym koncie, mogłoby być ciężko zdobyć trylion, wiecie. Trylion to jednak dużo w tych czasach, chyba że macie jakiś potężny brainrota. Od zera, no to jest mega ciężko zdobyć, więc zaczynamy. Póki co na start możemy odebrać sobie tutaj brainrota generującego około milion. Dobra, bierzemy go sobie i admin Lucky Blocka. Let's go, zaczynamy. Nawet dwa admin Lucky Blocki dostałem. Ty, co jest? Dobra, otwórzmy je, bo one się na pewno do Fuse'a przydadzą. Pamiętajcie, 3,66 tryliona mam i na koniec muszę mieć ogólnie tutaj 4,66. Dobra, jak coś z tych brainrotów nie korzystamy, od razu dajmy sobie do Santa Fuse maszyny. I tak naprawdę, co teraz, Droverku, chcesz zrobić, żeby tutaj zgarnąć jeszcze więcej gotówki, to powiem wam tak, czekam oczywiście na laka, bo z laka też możemy dostać dobre brainroty, żeby wrzucić tutaj do tego Santa Fuse maszyny. Tylko jest duży problem. Santa Fuse maszyna kosztuje robuxy, a ja robuxów nie mam prawdopodobnie. Jak ja mogę to zrobić? Wiecie co? Bardzo możliwe, że ja sobie tu troszkę pomogę X-Droverkiem i po prostu będę siebie tutaj okradał z tej bazy i skipował sobie Santa Fuse maszynę za robuxy, bo na tym koncie nie mam, ale wiecie, to nie będzie oszustwo, bo ja tylko będę skipował sobie za robuxy tą Santa Fuse maszynę. Póki co myślę, że wejdę sobie jeszcze na multikonta i póki mogę, odbiorę sobie tak naprawdę nagrodę za dzień 10, czyli tego brainrota generującego milion na sekundę. Milion na sekundę nie jest to dużo, ale troszkę na start pomoże na pewno. Plus jeszcze ważnej rzeczy nie powiedziałem, ile ja mam czasu, żeby w ogóle wykonać ten challenge. Daję sobie około 2 godziny czasu, może nawet niecałe. Jeżeli nie, no to po prostu jestem słaby, ja po prostu nie umiem grać te challenge. Także co, loguję się póki co na multikonta, idę odbierać z drzewka kalendarzowego tego tutaj brainrota i słyszymy się tak naprawdę z wami za 25 minut. I dobra, wróciłem troszkę wcześniej, bo chcę wam pokazać moją bazę. Jak widzicie, mamy całą bazę secretów na start. Please my present, nie oszukując, bo tak naprawdę one są za darmo tutaj z tego kalendarza adwentowego. I odebrałem sobie na 10 kontach. Dobra, ile z tego dostaniemy? Mamy 3,66, ono chyba mi dużo nie da. 3,66 dalej, mamy tyle samo. No powiem tak, kolejną taktyką jest na pewno to, że tak jak wam wcześniej mówiłem, ukradnę sobie tak naprawdę 4 brainroty na konto X-Droverka i wrzucimy to do Santa Fuse maszyny. I teraz tak, trzymajcie kciuki, że wyleci tak naprawdę Hikleteira, bo jeżeli nie poleci, to będzie bardzo, bardzo kiepsko. Dobra, idziemy wrzucić ostatnią, zobaczymy, jakie mamy procenty, ale ja mam jeszcze ogólnie parę taktyk. Szkoda, że tej krowy nie mogę wziąć, 5 milionów, no trochę by pomogło, ale ogólnie jeszcze na pewno będę chciał iść na publiczny serwer w tym odcinku, okraść ludzi z brainrotów świątecznych No i też za chwilkę będzie ten winter godzina tak naprawdę i też będę tutaj z paru mulciaków starał się zdobyć jakiegoś dobrego świątecznego secreta. Zobaczymy, jak to będzie, póki co mamy 6%, no to nie jest dużo. Szkoda mi 200 Robux na to wydać, ale będzie trzeba. Dobra, wydajemy 200 Robuxów i patrzcie, co siadło! Ej, ale szczęście, ej, dobra, ale się ucieszyłem, patrzcie, co mi siadło. I naprawdę mega, mega, mega ultra się cieszę. Co my tutaj mamy? I 3 biliony w ogóle zniknęło mi z budżetu, bo zamiast poczekać tak naprawdę, to od razu sobie tutaj wziąłem. No dobra, 3 biliony w sumie ta Hikleteira wygeneruje, mam nadzieję. 6% na nie mieliśmy. W końcu Santa Fuse maszyna oddała, czajcie to. Ostatnio robiliśmy odcinek, gdzie wrzucaliśmy 100 tak naprawdę tutaj secretów i wyleciała tylko dwa razy. Teraz za pierwszym razem wyleciała. No i patrzcie, jak to generuje. No 200 milionów już mamy uzbierane. To mi się podoba, to mi się podoba. Dopiero przypominam, że nie wiem, gram łącznie, nie wiem, z 15 minut, coś w tym stylu. Jeszcze mam prawie 2 godziny challenge'u. Bratku, myślę, że jednak damy radę. Szczerze, ta Hikleteira dała mi nadzieję. Ta Hikleteira naprawdę dała mi nadzieję. Wiadomo, jest bez traitów, bez żadnej mutacji, ale ważne, że poleciała. I teraz sobie zdałem sprawę, chociaż dobra, nie, mogłem poczekać niby tak naprawdę, podawać sobie tego brainrota, tylko po pierwsze, nie mam gotówki na to, po drugie jest niestety event do łowienia brainrotów, więc tego sobie raczej nie nafarmimy fajnego traita. Ale dobra, wyleciała Hikleteira i jest git. Teraz tylko niech zbiera mi tutaj gotówkę. I dobra, została minuta, już wam pokazuję, tutaj zaraz odpala się Luck 6X, zaraz ta godzina się odpala i mam przygotowane 5 kont. Zobaczymy, co ciekawego nam tutaj poleci. Miejmy nadzieję, że coś dobrego. Tak samo mam nadzieję, że coś dobrego sami doda w najnowszej aktualizacji, bo powiem wam, że dzisiaj dostaliśmy mnóstwo, naprawdę mnóstwo leaków. Mianowicie, jak będzie wyglądał North Pole Event, w sensie ogólnie jak będzie wyglądała mapa, plus dwa nowe brainroty sami zlikował. Jeżeli dam radę, to wstawię wam tutaj teraz zdjęcia. Powiem tak, wygląda to naprawdę bardzo dobrze, ale ostatnio jak sami likował do tej aktualizacji rzeczy też wyglądały cudownie, aktualizacja weszła dosyć kiepska. Ale miejmy nadzieję, że ta będzie zdecydowanie lepsza, bo dostajemy Festive Lucky Bloki, prawdopodobnie 15x Lucka, może nawet nowego OG w tej aktualizacji dostaniemy, kto wie, kto wie, zobaczymy. A póki co sprawdzamy, co leci nam na tylu kontach. Jestem sam bardzo ciekawy, co poleci. Ja ogólnie jestem już pogubiony w tych kontach, ale zobaczmy, uwaga, co dostaniemy. Tu mamy balerinę, na pewno bierzemy. Na jednym mamy Reindera. List, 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 Saur się zrespił. Dobra, biorę sobie na jednym koncie na pewno list, list, Saur. No i co, chyba tyle tak naprawdę. Teraz zobaczymy, co się zrespi tutaj z taśmy ciekawego. Wiecie przy okazji, co jest najgorsze, że zapomniałem, że teraz mamy tego świątecznego trade'a. Jak on by siadł na Hikleteiri, no to pewnie dużo by generowała. No nie, teraz to mnie zaczyna boleć. Póki co, niestety, jak coś zarobiliśmy dopiero 10 bilionów, czekajcie, może 20, dobra, 20 bilionów, przypomnę. Cel to jest trylion, więc nie zapowiada się, że pójdzie nam za dobrze, ale kto wie, kto wie, publiki może to zmienią. I ogólnie ten 6x luck nawet działa, zrespiła mi się lawaka, tylko czy ja ją chcę, raczej nie dam jej do maszyny, więc nawet jej chyba nie będę brał. Zresztą 50 milionów stracimy, żeby ją kupić i na drugim koncie teraz Hikleterina mi się zrespiła. Okej, dobra, faktycznie coś leci na tym laku, faktycznie coś leci. Tylko że niestety nie są to świąteczne brainroty, no fajnie jakby tu normalnie Cookie and Milky poszedł albo coś w tym stylu. Chyba tak naprawdę Cookie and Milky tylko może iść, bo nic poza tym nie mamy z dywanika, więc liczcie tutaj, że mi się uda. To jest naprawdę bardzo rzadkie do dropnięcia, no ale jest realne, jest realne.
No i podsumowując, jak widzicie, luck się kończy i nic takiego szałowego nam się nie zrespiło. Wiadomo, Hikleterina faktycznie poleciała, ale poza nią nic szałowego nie zostaliśmy. Ale dobra, dwa brainroty zdobyliśmy, a mianowicie list, list, list Saura, 2 miliony na sekundę, okej, przyda się, weźmy go sobie tutaj do bazy. Zawsze te 2 miliony więcej, prawda? I przy okazji tą panią możemy skasować, bo nie mamy na nią slotów niestety. I weźmy sobie jeszcze jednego brainrota, którego udało mi się zdobyć, a mianowicie Reindeer Tralalala i on generuje chyba 3 miliony na sekundę, bo ma trade'a tutaj tego czapkowego i ogólnie chyba tak naprawdę ten trade czapkowy świętego Mikołaja tylko z dywanika możemy dostać. Dosłownie, Mikołaj chyba tylko może dać tak naprawdę nam na dywaniku, jak respi się brainrot. Jeszcze mogę zakręcić tutaj kołem, zawsze te 25 tysięcy nam przyjdzie. Dobra, powiem tak, sprawdźmy, ile te brainroty już nam wygenerowały, ale raczej nie za dużo, raczej nie za dużo, raczej będziemy musieli udać się na publika, tylko zanim jeszcze pójdę na publiczny serwer, zastanawiam się, czy jeszcze raz nie dać tutaj do Santa Fuse maszyny. Ale chyba wiecie co, odpuszczę sobie tą Santa Fuse maszynę, bo z racji tego, że jest tylko 6% na Hikleteirę, a ona faktycznie pomaga, ale nie aż tak ultra bardzo, że wiecie, jakiś mega mi tutaj boost da. I przy okazji niby możemy sobie jeszcze odpalić 2x laka, ale chyba to nie ma sensu, chyba to nie ma sensu, bo i tak nic z tego nie poleci. Ale dobra, ogólnie selnąłem przed chwilą Place My Present jednego, ale jak oceniacie bazę? Szczerze, jak na nowe konto, powiem wam tak, nie jest zła, naprawdę nie jest zła. Mamy list, list, list Saura, mamy Reindeer Tralalala, mamy Hikleteirę, co jest najważniejsze. Troszkę tych właśnie Please My Present. Ja wam powiem tak, nawet jak nie zarobimy tego tryliona, to ja jestem zadowolony ogólnie trochę z tej bazy. Dobra, czas chyba udać się na publika, tylko jeszcze zanim się udamy za minutę, dowiemy się, jaki będzie kolejny lag, więc poczekajmy tą minutę i dopiero potem pójdziemy sobie na publiczny serwer. Tylko właśnie na publicznym serwerze będzie mały problem, co minutę będę musiał lokować bazę, bo ludzie będą mi okradali z racji tego, że mam całą bazę dobrych dosyć sekretów, więc no życzę sobie powodzenia, mając 0 rebirthów, ludzi okradać i bronić bazy jeszcze, no to może być wyzwanie, to może być wyzwanie całkiem ciekawe. I dobra, 5, 4, 3, 2, 1, 0, pokazujcie mi, jakiego tutaj laka dostaniemy, oby 12x, oby 12x, uwaga, czy będzie 12x na pewno? No znowu 6x, dobra, może poczekamy, zobaczymy, ile wygeneruje gotówki i obliczę sobie, czy jest w ogóle szansa, żeby coś zdobyć tego dywanika. Póki co, tak jak mówiłem, idę teraz na publika. Tylko teraz tak, na ogólnie publicznych serwerach jest taki problem, że mamy te nowe konta, wiecie, publiczne serwery dla nowych graczy. No i tutaj może być ciekawie, patrzcie to, ledwo wbiłem i już dwie osoby pod moją bazą, a oni co mają w bazach? No niestety nic i tutaj nie mogę wybierać sobie prywatnych serwerów. Czekajcie, dobra, mamy jednego brainrota, ale on daje milion na sekundę. Dobra, idziemy moją bazę zlokować. Co oni się wszyscy czają pod moją bazą? Proszę odejść od mojej bazy, chłopaki. Czyli prawdopodobnie na tym serwerze będę musiał dużo czasu spędzić i patrzeć, co ludzie będą mieli w bazach. No nic, zobaczymy, może te publiczne serwery pomogą. Patrzcie, co ziomek tutaj ma, dawaj tego Nubin Pizzanini, ja go biorę. To nie jest tak, że nie mogę do challenge'u go wziąć, ale jest piękny. Dobra, czekajcie, teraz moje zdolności do Giovanni sprawdźmy, czy są dobre.
Ty, ukradnę to? Nie gadajcie, że Nubini Pizzanini ukradnimy. Patrzcie to, normalnie mamy Nubini Pizzanini Radioactive. No i elegancko, ja jednak potrafię tutaj okradać na publiku. Zobaczmy, czy tego ziomeczka okradniemy. On ma tutaj ogólnie secreta, więc jego bym chciał okraść. Sprawdźmy, please my present. Uwaga, czy dam radę? Kogo to jest baza? To jest dobre pytanie. Ateodi, dobra, Ateodi, czy dam radę? Ty, czekajcie, no nie, dobra, pod sam koniec, pod sam koniec, skap się kolega. Kolego, nie lokuj tej bazy, dobra? No i niestety zlokował. Chciał mnie okraść, ja prawie okradłem jego. O, i teraz będzie ogólnie walka o legendę, patrzcie to, dobra, będzie walka o legendę, ja to czuję, czekajcie. Nikt nic nie ma, aha, oni mają ogólnie różne rzeczy, dobra, to nie jest uczciwa walka, powiem wam szczerze, to nie jest uczciwa walka, bo oni mają jakieś przeróżne rzeczy, ale bardzo możliwe, że ja to kupię. Ja to kupiłem, ja ukradłem tę kolejną legendę, dobra, czemu tak łatwo się ludzie okrada na publicznych serwerach? W sensie, dla nowych graczy publicznych serwerach, bo oczywiście na takich zwykłych nie potrafię. Patrzcie, ile osób w ogóle pod moją bazą się czai. Jedna osoba, druga osoba, trzecia jest chyba na niewidce, tu idzie czwarta osoba, na 8 osób, czy nawet 7, bo jedna to ja, na serwerze wszyscy chcą mnie okraść, czajcie, to każdy chce mnie okraść. I jak ja mam tu zdobyć niby dobre sekrety? Jaki sposób ja mam to zdobyć? Uwaga, kolega wchodzi do bazy, ja mu robię coś takiego. Powodzenia w kradnięciu, powodzenia. I czemu on się rzucił na list, list, list Saura, a nie na Hikleteirę? Powodzenia, kolego, powodzenia. Yo, witam was 3859 godzin później i patrzcie, co udało mi się ukraść na publicznym serwerze. Patrzcie, co my tutaj mamy. No i dobra, zobaczmy, czy teraz zarobimy tak naprawdę trylion. Nie no, myślę, że teraz raczej damy radę zarobić tutaj trylion. Pierwsze odebranie 220 bilionów. I drugie zebranie, czy będziemy mieli trylion? Sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. Mamy trylion, zrobiliśmy challenge, let's go, daliśmy radę. A tak na poważnie powiem wam tak, odpuściłem sobie ten challenge, poddałem się, przyznam szczerze. Z racji tego tak naprawdę, że posiedziałem chwilę na tym publicznym serwerze. Jedyne, co ja musiałem robić tak naprawdę, wchodzić do swojej bazy i lokować, bo dosłownie nikt tak naprawdę nie miał nic ciekawego przez około 15 minut, coś w tym stylu. Myślę, że 15 minut tam siedziałem i nikt nic nie miał ciekawego tutaj w bazie. Także podsumowując challenge, ponad godzina czasu, na spokojnie około półtorej godziny czasu i udało mi się wyfarmić 50 milionów. Nie jest to źle jak na nowe konto, wiadomo, nie jest to źle, bo prawdopodobnie trylion bym nafarmił, ale musiałbym czekać do rana, a tyle to mi się raczej nie chce. Więc niestety nie dałem rady wykonać challenge'u, ale za to będziecie mieli fajny konkurs na zakończenie. Bo dzisiaj do wygrania macie takiego oto esoka generującego prawie 100 milionów na sekundę. A jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady. Łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczku, ci gratuluję, dodałem cię znajomych, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co ja już będę zmykał, więc bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. No i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!